SMS czy RCS? Co wybierasz? Spokojnie, nie musisz już wybierać. Powiem więcej. Najlepsze efekty daje połączenie obu kanałów, czyli rozwinięcie komunikacji SMS o wiadomości RCS. W naszym panelu zrobisz to błyskawicznie dzięki wysyłce kaskadowej. Raz tworzysz wiadomość tekstową, a my za ciebie dopasowujemy kanał do odbiorcy. Proste? Pewnie teraz zastanawiasz się, kiedy warto włączyć rcs do swojej komunikacji mobilnej. Moim zdaniem zawsze wtedy, gdy zależy ci na większej skuteczności i lepszej konwersji. Dzięki tej technologii widzisz, kto odebrał, kto przeczytał, kto kliknął. I czy faktycznie zainteresował się Twoją ofertą, a to oznacza jedno: mniej strzelania w ciemno, za to więcej kampanii, które są naprawdę skuteczne. Koszty spadają, konwersja rośnie, a twoja komunikacja wchodzi na zupełnie nowy poziom.